Ostatnio w komentarzach pojawia się pytania, takie, które nie wymagają długich analiz, a jednak potrafią naprawdę mocno nurtować. Jednym z nich jest to, dokąd nocą wymyka się Martina. I choć dla mnie nie było to pytanie z pierwszego miejsca listy, to muszę przyznać, że od pewnego czasu miałam swoje podejrzenia związane z jej wcześniejszym, dość ryzykownym wybrykiem. Zwłaszcza wtedy, gdy Martina nagle zniknęła na całą noc. A rano okazało się, że zniknęła nie tylko ona, ale również cenna butelka z trunkiem. Kiedy więc zaczęłam przyglądać się sprawie dokładniej, okazało się, że intuicja mnie nie zawiodła. I zaskakujące jest również to, że cała ta historia nie wyszła na jaw znacznie wcześniej. Prawda ujawni się dopiero za kilka odcinków, kiedy Curro przyłapie Martinę dosłownie na gorącym uczynku. Ale zanim do tego dojdziemy, warto zrozumieć, dlaczego Martina w ogóle nocami się wymyka i skąd bierze się jej chroniczne zmęczenie. Martina, mimo czasu, który mija, wciąż nie poradziła sobie z odejściem Fernando. Ten cień straty towarzyszy jej na każdym kroku. A pewnego dnia odbywa rozmowę z Feliciano o swoim ojcu. Rozmowę, która porusza w niej dawne poczucie winy. Martina nieustannie się obwinia, że nie była dla ojca dobrą córką, że zawiodła. Na szczęście Feliciano nie pozwala, by te myśli całkiem ją pochłonęły. Podnosi ją na duchu, daje jej odrobinę ukojenia. Ale niestety tylko chwilowego, bo Martina znowu się wymknęła, a po powrocie z Puebla de Terra Curro postanawia dowiedzieć się, co się z nią dzieje i dokąd chodzi późnymi nocami. Dlatego gdy kolejny raz wymknęła się z pałacu i wróciła dopiero późną nocą, Curro był wówczas w bibliotece. Usłyszał hałas w holu i zobaczył, że to właśnie Martina wraca. Curro zobaczy coś, czego się nie spodziewał. Martina wraca o własnych siłach, choć trudno powiedzieć, skąd te siły miała. Ledwo stoi na nogach. A tej nocy, gdy Curro ją przyłapał, była wręcz o krok od upadku ze schodów. To właśnie wtedy Curro, widząc jej stan, bierze ją na ręce i zanosi do pokoju. Między nimi dochodzi do rozmowy, niestety niezbyt dobrej. Martina jest po prostu zbyt zmęczona, ale mimo to wyznaje, że żałuje, iż go odtrąciła. Dodaje też, że ma w sobie coś, co sprawia, że zraża do siebie ludzi. Pewnie powiedziałaby więcej, lecz była już zbyt wyczerpana, a procenty również zrobiły swoje.
A jednak padły słowa, które z pewnością mogły ją pokrzepić, jeśli tylko była na tyle przytomna, by je usłyszeć. Bo gdy Curro ostatnim razem wyznał jej miłość, Martina jedynie udawała, że śpi, a mimo to zapamiętała każde jego słowo. A teraz, kiedy Curro wyznał jej: Martina, nie wiem, dlaczego się tak zachowujesz, ani co próbujesz osiągnąć, ale obiecuję, że zawsze możesz na mnie liczyć. Nazajutrz Curro nie zamierza dłużej milczeć. Konfrontuje się z Martiną, mówi jej jasno, tak to dalej wyglądać nie może. A prawda okazuje się taka, że Martina wieczorami chodzi do gospody w Lujan i biorąc pod uwagę okoliczności, a ona jest młodą kobietą, do tego wychowaną w określonej klasie i środowisku, to, że dotąd nie sprowadziła na siebie jeszcze poważniejszych kłopotów, to chyba faktycznie cud.